Hej, jestem Magda, witajcie w moim nowym filmie. Dzisiaj nagrywam z pokoju, ponieważ będziemy sobie dzisiaj otwierać mystery boxy. Niestety nie jest to takie, taki pokój studyjny, więc będzie, będą nieco spartańskie warunki, więc przez najbliższą część filmu, gdy będziemy sobie otwierać te opakowania, nie będziecie widzieć mnie, tylko właśnie je. Co prawda kąt będzie, wiem o tym, że będzie bardzo wąski, ale postaram się Wam jak najdokładniej wszystko pokazywać. Więc no cóż, zapraszam Was na dalszą część filmu. Mam nadzieję, że przynajmniej moje komentarze Was troszkę rozweselą i wprowadzą w bardziej rozrywkowy tryb. No i mam nadzieję, że film Wam będzie się podobał. Oczywiście zapraszam do subskrybowania. Jeżeli Wam się spodoba, to być może zrobimy coś takiego w Polsce, ale no zobaczymy, <laughs> jak przyjmiecie ten film. No i co, zaczynam się bawić. Dawajcie komentarze, dawajcie łapki w górę, no i bawcie się razem ze mną, <laughs> także zapraszam na dalszą część filmu. Dla przypomnienia kupiłam e, trzy takie mystery boxy. E, Są to te mniejsze wersje. Tutaj w Grecji kosztowały cztery euro każda z nich. No i tak, ten jest, jest dość ciężki, to troszkę mniej, a to jest całkiem lekkie, więc w zasadzie od tego sobie zaczniemy. Ja odkładam na bok te dwa pozostałe i próbuję robić to tak, żebyście wszystko widzieli, co tu się dzieje. Przez okienko nie zaglądałam, co jest w środku, więc otwieramy sobie tutaj z tyłu. Będzie troszkę słychać dźwięki z ulicy, bo muszę mieć okno otwarte, żeby było w miarę jasno, ale może nie będzie to aż tak przeszkadzało. A my sobie, my się bierzemy za otwieranie pierwszego mystery boxa. Nie patrzę, co jest w środku. I co wylosowałam? Takie ozdobne kokardki, które, nie wiem, pewnie można sobie przyczepić na prezent. Ja widzę to ewentualnie może w jakichś sesjach produktowych, bo czasami się w takie bawię ze względu na to, że szyję własne maskotki. I tutaj Was zapraszam do mojego sklepu. Adres znajdziecie w opisie. I więc być może coś takiego mi się przyda właśnie do zdjęć, gdy będę robiła sesję produktową szytych przeze mnie maskotek. Bardzo ładne kolory, naprawdę mega fajne. Nie wiem, czy to, no nie wiem, nie będę, nie będę zgadywać ceny, bo aż tak często nie, nie... Aha, to jest cztery razy siedem metrów, czyli prawdopodobnie to się rozwija i można, może to otworzymy. Dobra, jeżeli tak się bawimy, dobra, wzięłam tą fiolet, tą magentę i słuchajcie, można sobie to rozwinąć. Oj, teraz będzie ostro. E, można sobie to rozwinąć. No i bawić się, jakieś ładne ozdoby robić. Czyli to całkiem fajne. My, myślę, że jak dla mnie to całkiem przydatne. Co mamy dalej tutaj?
O nie, czy to są pompony? Ej, to są pompony. Kurczę, żebym nie, nie gubiła ostrości. Ej, mam nadzieję, że te pompony będą w... posiadały takie nitki przez... O nie, ale dobra. Okej. Te pompony mają taką szlufkę, y, można tu powiedzieć. Łapię ostrość. Y, te pompony mają taką szlufkę, dzięki czemu można je przymocować do rzeczy, którą, y, no, którą chcecie ozdobić tym pomponem. Ale wiecie co, to jest kolejna rzecz, która mi się mega przyda, ponieważ y, również robię czapki z włóczki, więc no taką, takie pompony mogę po prostu wykorzysta- wykorzystać do tych czapek. Mega, ale fajnie. To jest naprawdę dla mnie turbo przydatne, chociaż niby nic. Najlepsze jest to, że jesteśmy tutaj po lecie, więc pompony no to raczej jest taki bardziej zimowy klimat, a wydawałoby się, że mogą tutaj wyprzedawać rzeczy, które były raczej po lecie, nie? Dobra, co mamy dalej? O nie! Balon! Balon w kształcie loda z wiśnią. <laughs> Ponieważ y, pracuję w podobnej branży, w zasadzie bardzo, bardzo tożsamej, to chyba wezmę to do biura i sobie powieszę. <laughs> Ale nieźle, dobre, dobre. Mega. A to jest... O, tutaj kolejne. O, bryloczek. Bryloczek w kształcie serduszka. Fajnie, bo ma dwa karabinczyki, w sensie jedno, jedno kółko, drugi karabinczyk. No, nie wiem, jeszcze się zastanowię, <laughs> czy sobie to zostawię, czy komuś podaruję, ale całkiem przyjemne. <laughs> Naprawdę. Jakie fajne. Co dalej mamy? <gasps> Portfelik! To jest portfelik. To jest pingwin! Ojojoj! To jest... A, jaki fajny! Najlepsze jest to, że jak jechałam tutaj do Grecji, to musiałam e, kupić sobie taki mały portfelik, żeby mieć do nerki. No i w zasadzie to, to mogłoby być coś takiego na drobne. Z tyłu jest taki gładki, tu nic nie ma, a ten portfelik jest z takich koralików. Może słyszycie, jak to się... Mm, jak to brzmi. No co prawda wiele tutaj mamony nie wejdzie, <laughs> ale fajny. Mega mi się podoba, naprawdę jest słodki, jest cute. To jest chyba pingwin albo paw. Może to jest paw. No jakiś ptaszek na pewno, to zdecydowanie jest dziobek. I co tam jeszcze dalej mamy? Dobra, to jest nic. No ale tak, mamy pompony dwa, mamy balona, mamy te kokardki takie bibułowe. Do tego mamy ten breloczek i mamy ten portfelik. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć rzeczy za cztery euro. Ej, nieźle, nie? Moim zdaniem spoko. A to jest taki najlżejszy tutaj z tych mystery boxów. To teraz weźmiemy sobie kolejny. Tutaj zaglądamy, nie wiem, nie będę zgadywać, ale ten jest taki średnio ciężki. Z tych trzech jest powiedzmy w środku, więc zobaczymy, co my tu będziemy mieć.
Nie będę kaleczyć greckiego, więc nawet nie będę próbować rozczytać, co tu pisze, ale może któryś z widzów będzie w stanie. Dobra, to ja Wam tu przybliżę, tak żeby było wszystko widać. Jak ktoś jest w stanie to przeczytać, przetłumaczyć, to napiszcie w komentarzu. <laughs> Strasznie lubię tak. Jak pod ostatnim filmem y, tam ktoś mi skomentował pewno jak się czyta i tak dalej. Fajnie, fajnie. W sensie, no miłe wsparcie. Ja bardzo chciałabym się nauczyć greckiego. Może to nie jest jakiś taki, nie wiem, turbo popularny język, ale mnie ciekawi, wiecie, Grecję lubię. Dobra, mamy pierwszą rzecz. Długopis. Długopis. Widać ostro. Długopis w kształcie banana. Znaczy nawet nie cały długopis, tylko <laughs> górę ma w kształcie banana. Tutaj jest... No, muszę to jakoś łap... muszę tak łapać ostrość, żeby to było widać, ale coś mi... O! Czy to jest pęknięte? Nie, to nie jest pęknięte, to po prostu ma tak być. Jakby się uparł, to można by było ciastka tak odbijać jakieś, bo to w sumie ma taką formę. A ciekawe, czy długopis pisze. Zobaczymy. Pisze. No to funkcjonalna rzecz. Dobra, odłożę sobie na drugą kubkę, żeby było wiadomo, co było w tej paczce. No to mamy długopis. Co mamy dalej? O, no to do długopisa idealnie. Patrzcie, kartki do notowania. Albo... Hmm, czekajcie, bo teraz odczytuję, to nawet po polsku jest napisane. No, łap się, łap się ostrości, pomogę Ci trochę. Tu piszę notes z długopisem, więc pytanie, czy to było razem? Bo to opakowanie było tak trochę otwarte, aczkolwiek może być też tak, że po prostu zostało to zdekomple- zdekompletowane i dlatego, e, dlatego zostało to włożone do tego mystery boxa. No ale sam ten notes wygląda całkiem spoko. Jest tu bardzo dużo kartek, jest dość gruby, no nie wiem, no z półtora centymetra może ma. Myślę, że dwóch chyba nie ma, ale może do dwóch dobija. Także i tutaj jeszcze można sobie przypiąć do, nie wiem, do segregatora na przykład, ale bardzo fajnie. Świetnie. Przyda się na pewno. Jak nie mi, to wujkowi zostawię na notatki. O, i gumki do włosów. Ale one też są jakieś, widzicie to opakowanie jest troszeczkę zdekompletowane, więc pytanie, czy tutaj będzie pisać, ile to jest tych gumek. Znaczy one są w ogóle bardzo ładne nawet. Gumka jest taka w miarę. Ja mam dłuższe włosy, więc mogą mi się przydać. Dwie sztuki, więc zakładając, że, że to tak ma być, no to jakby opakowanie jest kompletne, tylko troszeczkę uszkodzone, więc być może dlatego to tutaj trafiło, ale nie zmienia to faktu, że jest to pełnowartościowy produkt, no bo opakowania nie będziemy nosić, a gumki owszem. Co mamy dalej? O, to co było widać przez opakowanie i to jest taka tasiemka.
Z choinkami. Jest nawet napisane taśma ozdobna. Spróbuję sobie to otworzyć. Bo mam wrażenie, że czy to są, to jest filc, czy to jest papier? Dobra, jest informacja, że ta taśma ma trzy metry, więc całkiem sporo. Tutaj może się będzie mniej odbijać, ale o, jest początek. No i ona jest papierowa. Ale możemy sobie choineczkami ozdobić w zasadzie co tylko nam wpadnie do głowy. Nawet jeżeli mielibyśmy chyba jasną choinkę, to można z tego zrobić łańcuch. No a w zasadzie bliżej do świąt niż dalej, więc myślę, że to może być całkiem przydatne. Fajne, fajne. Mega mi się podoba. Dobra, tu już mamy trze-, czwartą rzecz i kolejna, chyba ostatnia. Dobra, to co... Dobra, co my tu mamy? To jest dość ciężkie. Co tu pisze na opakowaniu? Aha, to są gumki do mazania. dwadzieścia siedem sztuk gumek takich w trzech kolorach. Na każdym, na każdej gumce jest inna cyfra. Tu nam się najczęściej ósemki powtarzają, ale słuchajcie, jeżeli... Aha, tu są... Nie, to nie są tylko cyfry. No nie, bez sensu. Bo myślałam, że na tych gumkach będą na przykład znaki typu dodać, odjąć, a tak to są same cyfry, tylko jeden iks. Czyli nawet jak damy mnożenie, to nawet nie ma znaku równa się, żebyśmy byli w stanie, yy, <laughs> żebyśmy byli w stanie dać jakby wynik, nie? Ale zobaczymy sobie przynajmniej, czy są wszystkie cyfry. Bo jeżeli nie, no to też trochę bez sensu. Najlepsze jest to, że taki, yy, taka gumka jest jedna i no, może być liczona i jako szóstka, i jako dziewiątka, ale jakbyśmy potrzebowali obu, to bez sensu. Więc bez sensu, że mamy pięć piątek. Ósemek to w ogóle mamy od groma. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem ósemek, no i cztery siódemki. Więc teoretycznie mamy wszystkie cyfry, ale <laughs> sto to jest takie naciągane, nie? Ale do szkoły. Ciekawe, nie mam niestety ołówka, więc nie wypróbuję tego, jak marzą, ale cóż, może, może marzą dobrze, aczkolwiek wiem, że te gumki tego typu to nie zawsze się sprawdzają. No i okej, drugie opakowanie mamy otwarte, tutaj pudełko po gumkach. I przechodzimy do trzeciego, ostatniego i najcięższego mystery boxa z Tiger, Flying Tigera z Aten. Więc zobaczymy, co jest w środku. Tutaj mam nadzieję, że wy nie widzieliście, ja nie zaglądałam.
O, dobra. Bo ja tak niechcący zajrzałam, ale nie, nie, nie sprawdzałam dokładnie. Pierwsza rzecz. Notatnik. Fajny notatnik. Niestety tutaj jest troszkę zagięta kartka, ale to nic nie szkodzi. No i taki z podziałem na cztery. Tak, tutaj mamy czarne, tu szare. No i w środku jest notatnik w linie. Ej, spoko, na zasadzie takiej, że można sobie tu na przykład wydatki, albo plany, albo różne rzeczy, przepisy, na przykład o, nie wiem, ciasta, dania główne, makarony i desery, nie, nie wiem, cokolwiek. I taki fajny notatnik, też mega przydatna rzecz. Wiecie co, <laughs> szkoda, że nie, nie zrobiłam tego mystery boxa albo nie miałam tego notatnika od samego początku, bo był tu w Atenach, bo bym sobie chodziła i notowała jeszcze tematy do, na wpisy na bloga, a tak to jest trochę, no trochę za późno, ale nie zmienia to faktu, że notatnik fajny. O, tutaj jest kolejna taka większa rzecz. <gasps> Traveling light is... Aha, to dobra. Patrzcie. Pasek do bagażu, czyli pasek, podejrzewam, którym można sobie opiąć torbę. No według zdjęcia tak to wygląda. Ja was przy... O. No i co? I opinacie sobie torbę. Powiedzcie mi, jaki jest cel tego, żeby się nie otwarła jakoś dodatkowo? Super kolor, różowy. Ciekawe, może skorzystam z tego przy na powrocie. No i mamy tu klamrę, którą sobie możemy... Ona całkiem sztywno chodzi, więc też przy byle otwarciu, przy byle ruchu nie, nie zostanie otwarta. Mocno klika, no i sobie zaciągamy tu pasek i opinamy torbę. I napis przyjemny samolot. Fajne! Tylko mówię, znacie jakieś takie zastosowanie, nie wiem, dla tego pasa, w jakich, w jakich okolicznościach się to stosuje, poza, nie wiem, jakąś ozdobą albo może wyróżnieniem swojego bagażu? Fajne, fajne. Co tam mamy dalej? Dalej mamy... <laughs> Jaka jazda! To są markery do, do no knitting to jest y, dzierganie, robienie, widzicie, robienie na drutach i tak dalej, ale ja też szydełkuję i takie markery często się przydają, a te są w kształcie skarpet, ale o kurczę, ale mega przydatne to, wiecie, to już jest trzecia rzecz, druga, druga, która może mi się przydać, a nawet te, te kokardy, no to do zdjęć to trzecia i je sobie można tutaj, ojoj, czekajcie, bo to tak wygląda, jakby to tu pasowało.
Teoretycznie, jeżeli sobie to tak zapniemy, to nam nie wypadnie. I taki znacznik w kształcie skarpety. Ej, dla mnie, tak jakby biorąc pod uwagę, że zbliża się zima i będę na pewno więcej czasu na dzierganie spe-, spędzać, na dzierganiu spędzać, to to jest mega przydatne. A jakie słodkie. Chociaż wolałabym, żeby były w innym kolorze, bo zielony nie jest moim ulubionym. Nie wiem, czerwone faktycznie, niebieskie, różowe, to w ogóle bym umarła ze szczęścia. Ale mega fajne. Dobra, tu coś ciężkiego. Kolejne notatniczki. To by były też kolejne super rzeczy do noszenia. Patrzcie, takie małe, kompaktowe, tutaj na gumkę, więc nic nam się nie otworzy. Te przody są plastikowe. Tutaj miejsce na notatki. Super. W sensie, kurczę, to będę podsumowywać zaraz, ale, ale te notatniki jeszcze w trzech kolorach, można, nie wiem, szkicowniki na różne tematy, fajne. Znaczy, pewnie będę nadużywać słowa fajne, ale uważam, że, że naprawdę fajne są te rzeczy. O, tu jest... <laughs> Patrzcie. Była nawet szklanka. Taka fajna szklanka, chyba whiskówka. Poza tym, że jest troszkę zabrudzona etykieta, to ona się wydaje normalnie w idealnym stanie. Nie ma tu, że... Dobra, tutaj ma taką... Czy kamera to wyłapie? Nawet ja już teraz zgubiłam, że miała tutaj taką mini... O. Nie, to nawet nie jest, nie, nie są żadne skazy, tylko od moich palców ślady. Więc po prostu szklanka i to ona jest całkiem gruba. To nie jest takie cienkie szkło, tylko naprawdę gruba szklanka. Być może to ona robiła wagę temu, chociaż nie, te notatniki, wszystko to trochę waży, no ale szklanka spoko. I co mamy dalej? I nic nie mamy dalej, czyli co? W zasadzie za dwanaście euro uważam, że te no, łącznie, no to policzymy wspólnie, ile mamy rzeczy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście i czter-, aha, czternaście gumki do włosów i piętnaście te gumki do mazania. Myślę, że to jest całkiem sporo rzeczy. Powiem Wam, że jak oglądałam niektóre e, takie otwarcia z Flying, e, Flying Tigera z Polski, to w niektórych paczkach było po pięć, e, po dwie rzeczy, a tu wychodzi, że było ich po pięć i chyba mniej więcej tak, e, tak byśmy to liczyli. No i mamy sporo rzeczy do notowania. W zasadzie można liczyć, że pięć notatników, no bo mamy ten, mamy te trzy plus ten duży. Mamy czym notować.
Mm, niestety no nie ma ołówka, więc gumek nie wykorzystamy, ale myślę, że, że komuś to sprezentuję. Mamy trochę rozrywki, mamy coś turbo przydatnego, mamy coś na zbliżające się święta. I jakby nam się torba nie dopinała po tym wszystkim, to możemy nawet sobie pomóc takim pasem. I to uważam, że jest super. Ej, naprawdę podobają mi się te rzeczy. Znaczy na zasadzie takiej, że uważam, że może nie kupiłabym tego wszystkiego. No, na to bym się nie zdecydowała. Yy, takie znaczniki mam, więc, yy, więc no nie musiałabym kupować więcej. Gum, gumek bym nie kupowała, notatników aż tak dużo nie wykorzystuję. Ale ogólnie uważam, że naprawdę nie są to zmarnowane pieniądze. No wiadomo, że jak sobie przeliczymy, to może na polskie, ale ja uważam, że te wszystkie rzeczy są spoko, nie? No taki, taki miły akcencik, <laughs> ale nie ukrywam, że, że to jest urocze. I szczerze powiedziawszy, gdybym miała się zastanowić, co z tych wszystkich rzeczy najbardziej mi się podobało, to nie wiem. Na pewno to byłoby w topce. Taka pierdółka, ale mega urocza i taki, taki księżniczkowy <laughs> vibe. Nie wiem, no ja lubię, kurczę, lubię przydatne rzeczy, więc te notatniki, ten na pewno, ten czarny, chociaż te też super. Tak, no nie, mega jestem zadowolona z tego. I nawet ten długopis, no chyba to najmniej, ale nie ma takiej rzeczy, która by mi powiedziała, o Boże, ale, ale gunwo, nie? Także nie wiem, co myślicie? Dajcie znać w komentarzach, która z tych rzeczy Wam się najbardziej podobała. No i dajcie znać, czy zrobić coś takiego w Polsce. <laughs> Tylko że wtedy może zrobimy to w nieco innym ujęciu i będzie nieco lepiej widać, ale mam nadzieję, starałam się Wam wszystko pokazać. Mam nadzieję też, że kamera złapała każdą ostrość. No i jeżeli nie, to bardzo Was przepraszam. Dobra, wiem co zrobię. Ułożę te rzeczy tutaj na blacie, obok siebie, tak żeby wszystko było dobrze widać i wtedy będę miała pewność, że jeżeli coś na filmie nie było dobrze widoczne, to przynajmniej tutaj w kadrze będzie, będzie widoczne tak jak trzeba. Także stryk. No i mamy wszystkie te rzeczy wyłożone tutaj na blacie. Tutaj mamy te kokardki bibułowe, szklanka, pompony, notesy, balon i gumki. Najlepsze jest to, że nie wiem, czy tu brakowało jednej, czy ja ją już zdążyłam zgubić, ale na pewno jest tu dziura. Yy, Okej, czekajcie. Jeszcze sobie dla pewności i dla ostrości przelecimy wszystko. Powiedzcie mi, czy te same rzeczy można znaleźć w naszym polskim Tigerze? Myślę, że na pewno część się powtarza, ale czy wszystkie? Bo ja niestety, stety, niestety w polskim Tigerze za często nie, yy, nie goszczę. Chyba wszystko już Widzieliście. E, więc no mi ciężko się odnieść do tego, czy to się powtarza, czy nie, ale ja jestem zadowolona. Naprawdę, nie ma tu takiego żadnego totalnego e, shitu, który, nie wiem, którego bym mega żałowała, tylko w zasadzie dla wszystkiego można znaleźć tu sensowne zastosowania. Nawet ten balon może być taką fajną ozdobą, także on na pewno ląduje u mnie w biurze i dlatego zapraszam Was na mojego Instagrama, tam dodam zdjęcie pewnie albo relację, jak ten balon będzie umieszczony u mnie po powrocie. Także <laughs> cała ekipa <laughs> firmowa, czekajcie na tego balona. <laughs> Okej, no i mamy ostatni rzut oka.
No i co sądzicie? Ja, jak mówię, jestem bardzo zadowolona z tych rzeczy. Co prawda nie jestem najle- największą fan, fanką takich gadżetów, różnych durnostojek i tak dalej, ale jestem bardzo zadowolona, że jest tu mnóstwo rzeczy, które mogą się przydać, bo notesy wykorzystam na pewno, no długopis tak samo, e, znaczniki, pompony, to jest dla mnie mega, e, mega fajna rzecz, nawet, no zresztą będę, nie będę się powtarzać. Jestem bardzo zadowolona, mam nadzieję, że film Wam się podobał. Oczywiście przepraszam Was za to, że no nie było pełnego kadru, ale starałam się wszystko jak najdokładniej pokazać. Po powrocie do Polski myślę, że zacznę po prostu szukać jakiegoś lepszego obiektywu, który lepiej się sprawdzi we vlogach, w nagrywaniach różnego typu i śledźcie mnie, żeby, żeby odkryć ten moment. Ja się z Wami żegnam, bo jest jeszcze w końcu poprawiła się nieco pogoda, bo przez ostatnie dwa dni, znaczy było ładnie, ale o inaczej, przez ostatnie kilkanaście godzin mocno wiało, ten wiatr się teraz uspokoił, więc ja w zasadzie zmieniam outfit i idę się przejść jeszcze, ale z tego spaceru nie wiem, czy będzie film, a jeżeli będzie, no to już niedługo będzie na tym kanale, także <laughs> znowu Was zapraszam. Łapki w górę, subskrypcje, subskrypcje, komentarze, no i żegnamy się, żegnam się z Wami i zapraszam do kolejnego filmu. <laughs> Bye!